No dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wasze ukochane mini legendy. I no to będzie już przedostatni, już będzie ostatni odcinek przed pierwszą rocznicą mojego kanału. Więc nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, bo chcemy dobić 100 subskrypcji do 9 sierpnia, czyli do jutra, właśnie na pierwszy rok kanału. Więc już tutaj odpakowywujemy. Dzisiaj zajmiemy się tym Tsunami, czyli główną gwiazdą odcinka, i zwykłą mini legendą. Szybko zamknę pudełko, żeby było jakieś tło. I przechodzimy do składania. Więc tak, najpierw zajmiemy się zwykłą mini legendą i akurat dzisiaj będzie specjalny odcinek z mini legend, ponieważ jeden z widzów poprosił, żeby pokazać, jak buduję moje mini legendy. No więc to zrobię. Swoją drogą temu widzowi jeszcze zapomniałam zostawić serduszka, ale to na spokojnie zrobię. Rzeczy zabieramy. Kładziemy sobie instrukcję. No i zaczynamy składanie. Ale najpierw ustawiamy kamerkę. Więc to będzie taki bardzo mocno luźny odcinek, żeby już po prostu coś nagrać przed tymi pierwszymi urodzinami kanału. Też możecie zobaczyć, jak mi idzie składanie tych legend, ile czasu to robię, no i jak to się robi. Bo chyba nie za wiele osób pokazuje, jak się składa mini legendy. No. Nie mogę elementu przyczepić. Dajcie mi chwilę. No. Teraz bierzemy ten dziwny element, który do teraz nie wiem, czy go wkładam dobrze. Nigdy nie wiem, czy go dobrze wkładam. Właśnie też na urodziny chcę wydać specjalny odcinek urodzinowy, który ma być czymś dużym.
Bo właśnie chcę, żeby to miał taki większy rozmach niż moje zwyczajne filmy. Jeśli chcecie jakieś dłuższe filmy, na przykład z Robloxa, czy z innych gier. Nie mogę złapać ostrości. A, jest teraz dobrze. Czy z innych właśnie gier, to piszcie w komentarzach. Tylko te filmy z gier to pewnie pojawią się dopiero za jakieś 2 tygodnie, jak już napiszecie. Chyba że to będzie jakaś gra mobilna. I to wtedy zobaczę. Właśnie zastanowię się nad tym. I no po prostu to chciałem wam powiedzieć. To będzie taki bardzo luźny odcinek. Też pewnie dla wielu będzie nudny. No ale robię to, bo poprosił mnie widz. A ja staram się zachować dobre relacje z widzami. I czasami udaje mi się ich pomysły zrealizować. Właśnie jak ten. Ale Tsunami wam już nie pokażę, bo nie chcę, żeby film trwał jakieś pół godziny. Więc Tsunami już sobie zbuduję tak osobno. No ale co? Widz chciał, to robię. Bo czemu nie? Bo czemu nie? Dobry pomysł. Widz będzie zadowolony. Ja będę zadowolony. Inni może też będą zadowoleni. I właśnie ja widzę, i to bardzo dobrze widać na moim kanale, że po prostu mini legendy są najpopularniejsze na moim kanale. I jest taki problem, że po prostu nie zawsze mi się to udaje zrobić. Bo wiecie, jednak mini legendy to no raczej nie dostaję ich dość często. Zazwyczaj jak jestem u babci, albo babcia przyjeżdża, albo nie wiem, mam jakieś urodziny czy imieniny. No.
Więc to tyle. Swoją drogą też ja bardzo lubię nagrywać, bo mimo że was, widzów, nie znam, to lubię czasami sobie z ludźmi tak po prostu pogadać. Tak opowiedzieć coś. Po prostu sobie pogadać. Bo jestem tym typem ludzi, którzy często gadają do siebie. Właśnie też YouTube. Ja nie robię tego dla jakichś wyświetleń, czy po prostu jakiegoś fejmu, jakiejś ogromnej popularności, żebym był jakoś bardziej rozpoznawalny wśród znajomych. Ja to robię, bo to lubię. A propos wyświetleń również, to jeden z filmów ma prawie 1000 wyświetleń. Więc byłoby miło, gdybyście teraz weszli na mój kanał, kliknęli w wideo najpopularniejsze i tam obejrzeli ten filmik, bo naprawdę bardzo fajnie by było mieć film, który ma 1000 wyświetleń. Byłoby to bardzo miłe i fajne. Może wtedy. I swoją drogą też piszcie w komentarzach powrót jakiej serii byście chcieli. I zdałem sobie sprawę, że... A nie, dobra, nie. Już nic. Myślałem przez chwilę, że użyłem złych elementów, ale jednak nie, jednak dobrych użyłem. Już nic się nie dzieje. Dobrze widzę. I możecie też... To się, komentarze są wasze. Możecie sobie pisać tam, nie wiem, co chcecie, tylko bez wulgaryzmów oczywiście. Bo będę takie komentarze wulgarne po prostu usuwał. Też pod jednym z filmów zauważyłem, że niektórzy widzowie zaczęli się kłócić. No to oczywiście po prostu poprosiłem ich, żeby przestali, bo nie chcę, żeby była niemiła atmosfera na moim kanale. Jeśli chcecie to sprawdzić, to jest to w komentarzach pod odcinkiem z Jadowitym, mini legendą oczywiście, albo Venomem też. Po prostu, mini legendowym.
Właśnie sprawa tam była w komentarzach o tą nazwę, że czy mówi się Venom, czy Jadowity. I tam się troszkę pokłócili. Na szczęście tam się nic zbytnio nie eskalowało i szybko udało się to zakończyć. I atmosfera family friendly została. Jeśli chcecie na przykład, nie wiem, jakieś nowe serie na moim kanale, to piszcie. Naprawdę, komentarze są wasze. Możecie pisać tam swoje pomysły. Ja na nie popatrzę, pomyślę, czy mogę je zrealizować. I w razie czego odpiszę na przykład, że dobrze, postaram się zrobić. No, oczywiście za pomysły będę dawał łapeczki i serduszka. A pomysły, które zrealizuję, to też dam subskrypcję na ich kanały tych osób. Więc no, po prostu tak, no. To tyle, co chciałem wam powiedzieć. Na razie. Jak mi coś przyjdzie do głowy, to wam powiem. A, i w razie czego nie umiem montować. To też chcę wam od razu powiedzieć. Moim szczytem montażu to jest na razie połączenie dwóch filmów w jeden film w CapCucie na telefonie. Więc jak widzicie, trochę średnio, ale jak wrócę z wakacji, to tata mnie nauczy. Bo teraz jestem u babci, dość daleko od Warszawy. No i jak wrócę już do domu, to nauczę się montażu. A przynajmniej postaram się nauczyć montażu. Możecie też sobie pisać w komentarzach na przykład, co lubicie, co byście chcieli. Czy na przykład chcecie jakieś Q&A.
Też w przyszłym roku, chyba w marcu to jest, chciałbym pojechać na Klockon. Więc nie wiem, może wtedy na tym Klockonie jakiegoś face reveala zrobić? Nie wiem. No ale mówię wam, to już wy musicie sobie pomyśleć, co bym mógł nagrać. I też pamiętajcie, że ja nie mam budżetu. Jakby nie mam <laughs> zbyt dużego budżetu. I też gdzieś na początku wakacji, no gdzieś we wrześniu pojawi się kilka filmów, bo jednak mam wtedy urodziny i trochę prezentów dostanę. I wtedy pojawi się właśnie kilka filmików. Taka fala wrześniowa, powiedzmy. Nie wiem, co będzie w przyszłości z tym kanałem. Jak na przykład już przejdę do następnej klasy. Nie wiem, zobaczę. Czas pokaże. Bo nigdy nie wiadomo. Aha, aha. Co tak to zrobić? Tak, tak to zrobić. Więc no, jeszcze raz się powtórzę. Piszcie swoje pomysły na filmy, a ja je przemyślę. Też na przykład jakieś gry robloxowe, takie z lepszą grafiką, to dopiero już za jakieś minimum pół miesiąca, bo wtedy będę miał dostęp do laptopa rodziców, bo ja nie mam niestety komputera, ani laptopa swojego. Mam swój telefon i Nintendo Switch. Właśnie, przypomniało mi się, jeśli ktoś ma Nintendo Switch i wie, czy da się tam włączyć nagrywanie ekranu, a jak się da, to jak, to proszę napisać, bo wtedy mógłbym nagrać wam takie gry jak Cuphead czy Rayman Legends, więc no. Mini legenda skończona. Więc jeszcze raz pozdrawiam pana, który pod poprzednim filmem poprosił o takie coś. No i ja robię cięcie i buduję tsunami. Więc ta mini legenda to jest Widzieliście budowanie tej mini legendy dzięki temu jednemu panu albo pani z poprzedniego filmu. Możecie pójść do poprzedniego filmu, zobaczyć w komentarze. No i ja robię cięcie i buduję sobie tsunami, więc widzimy się już po cięciu. Okej, już skończyłem budować mini legendę tsunami. No i tak się on prezentuje. O. No, jak widzicie, jest on sporo większy od zwykłej mini legendy. Jest cały w jednym kolorze. Ma specjalne bronie, specjalny element główki i specjalne oznaczenie na jego brzuchu, jakby torsie. No jest on spory bardzo. Również, no właśnie, ma na sam start kilka broni, które gdzieś mi tu spadły, ale to potem. No i jest to już mój drugi żywiołak, bo pierwszy to był ziemia właśnie, a teraz jest drugi. No i wygląda on fajnie, fajnie. No więc tak naprawdę jeszcze zostaje nam tylko zestaw jaskiniowca. Więc szybko sobie te dwie legendy posadzę. Swoją drogą zauważyłem, że na kamerze to wszystko jaśniej wygląda niż w rzeczywistości. Może dlatego, że używam mojego światła specjalnego. Ale to jest już na tyle małe, że otworzę to razem z wami. Tu wszystko jeszcze jest instrukcja. Tu zamiast rączki te dwie rzeczy na minizaury. A tu po prostu, że wkłada się do rąk. Więc tak, mamy w zestawie dwa siodła.
Mamy jeden taki chwytak, żeby na dinozaura to dać, żeby mini legendy mogły się trzymać. Jedną taką włócznię, która no jest spora. To wszystko w ogóle jest spore. Dwa łuki, długie łuki i dwa sztyleciki. No więc bardzo fajny zestaw. No i to było na tyle w tym odcinku. No i cześć!